Jeszcze w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku ludzie mogli policzyć planety na palcach swych dłoni. Aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy Polak dostrzegł coś niezwykłego. Tylko na przełomie tysiącleci znaliśmy ich już pięćdziesiąt. Obecnie znamy ich ponad pięć tysięcy. Jakie są te najciekawsze i jaka jest historia ich odkrycia, przekonacie się już za chwilę, bo zabieramy was w podróż międzygwiezdną. O egzoplanetach opowie nam Damian Jabłeka, wicedyrektor Planetarium Śląskiego.
Pierwszą planetę pozasłoneczną odkrył nasz rodak Aleksander Wolszczan. Wprawdzie nie jest to oficjalnie uznana pierwsza planeta wokół gwiazdy, ponieważ planeta została odkryta wokół pulsara, czyli wymarłej gwiazdy.
I to właśnie Polak dał początek nowej erze odkryć na masową kosmiczną skalę. Planety pozasłoneczne, nazywane egzoplanetami, odkrywane są w znacznej mierze metodą tranzytu. Kiedy planeta obiega swoją gwiazdę, w pewnym momencie pojawia się mała kropka na rozświetlonej tarczy swej gwiazdy. To takie małe zaćmienie, które na chwilę powoduje zmniejszenie jasności gwiazdy. W przypadku odkrycia pierwszych egzoplanet było inaczej. Aleksander Wolszczan korzystał z radioteleskopu.
To nie było odkrycie metodą tranzytu, czyli zaćmienia tej gwiazdy, wokół której planeta krąży, tylko metoda była taka, że Aleksander Wolszczan obserwował właściwie wyłącznie tego pulsara. Pulsar to jest wymarła gwiazda, gwiazda neutronowa, czyli resztka po wybuchu supernowej, która bardzo szybko wiruje. Przy tym wirowaniu tworzą się takie drzety promieniowania radiowego i kiedy my znajdziemy się w odpowiednim miejscu, pulsar omiata nas tym promieniowaniem radiowym w bardzo regularny sposób i to są milisekundy. Co kilka milisekund dostajemy taki sygnał radiowy i to można mierzyć radioteleskopami.
Wolszczan przebywał w Porto Rico, badając niebo za pomocą trzystupięciometrowego radioteleskopu.
Dobrze, jak się ma duży radioteleskop. Aleksander Wolszczan miał to szczęście, że pracował na największym radioteleskopie na Ziemi, już nieistniejącym radioteleskopie arecibo. To w ogóle jest historia może na <laughs> kilka odcinków, ale on obserwował tym radioteleskopem wtedy, kiedy trwała jego naprawa. Kiedy nikt nie chciał tego czasu, to Wolszczan zauważył, że jest, są takie cztery pulsary, które da się nim obserwować, mimo że ten odbiornik się nie może poruszać. Tam trwały konserwacje lin. I on wykorzystał ten czas, którego nikt nie chciał, na obserwację właśnie czterech pulsarów, z których w jednym zauważył, że te pulsy nie są regularne. Kiedy nie ma nic innego, taki pulsar się kręci, to on z czasem delikatnie zwalnia i to jest ściśle określone tempo zwalniania. To, co on obserwował, to to, że niektóre pulsy przychodziły trochę za wcześnie, inne trochę za późno.
I wtedy pojawiła się myśl.
Gdyby wokół takiego pulsara była jedna planeta, to wtedy To przyspieszanie i zwalnianie byłoby bardzo regularne. A tutaj to było takie troszeczkę poszarpane i właściwie Wolszczan nie odkrył pierwszej planety pozasłonecznej, ale pierwsze dwie planety pozasłonecznej, bo razem później z Dale'em Frailem ze Stanów Zjednoczonych, który tam dysponował siecią mniejszych radioteleskopów V L A, razem potem potwierdzili, że wokół tego pulsara znajdują się dwie planety i to było odkrycie, którego dokonali właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Właściwie myśleli, że nie odkryli tej planety, ponieważ na takiej wielkiej konferencji znawców pulsarów Andrew Lane, taki też wielki autorytet w dziedzinie obserwacji radiowych pulsarów, ogłosił, czy właściwie wcześniej opublikował, że, że odkrył planetę wokół, wokół pulsara. Wolszczan jechał na tę konferencję, myśląc, że ogłosi, że odkryli też drugą, kolejną, ale Lane wyszedł na scenę i powiedział, że się pomylił, że zapomniał odjąć jednej bardzo ważnej rzeczy, bo wyszło mu, że ta planeta ma okres dokładnie połowy roku, sześciu miesięcy i zapomnieli o Ziemi, zapomnieli odjąć ruch orbitalny Ziemi i tak naprawdę patrząc na tamtego pulsara zmierzyli to, jak kręci się Ziemia dookoła Słońca. Więc za to przeprosił, że tak opublikowali, że widzą tą planetę, chociaż jej nie ma i wtedy Wolszczan, jak sam pisze w swoich wspomnieniach, zrozumiał, siedząc na tej widowni, że teraz on stanie tam i nie będzie mówił, że też odkrył, tylko że oni faktycznie odkryli, już potwierdzili to bardzo wieloma obserwacjami, byli przekonani do tego, że odkryli i w ten sposób stał się jakby tym odkrywcą tej pierwszej, pierwszej planety pozasłonecznej, pierwszych dwóch planet właściwie pozasłonecznych. To był początek roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Później w dziewięćdziesiątym piątym odkryli jeszcze trzecią planetę w tym układzie wokół pulsara, który, którego nazwę właściwie każdy Polak powinien znać, bo to P S R dwanaście pięćdziesiąt siedem plus dwanaście, łatwy, łatwy taki numer telefonu do zapamiętania. Ale myślę, że dla naszej historii jest to coś niezwykle, niezwykle ważnego.
Aleksander Wolszczan za swoje odkrycie został uznany za jednego z najwybitniejszych naukowców w historii. Prestiżowe czasopismo Astronomy umieściło go na liście dwudziestu pięciu odkrywców wszechczasów, obok Izaaka Newtona, Mikołaja Kopernika czy Galileusza. Nigdy jednak nie otrzymał Nagrody Nobla.
Nagroda Nobla została przyznana za odkrycie planety wokół gwiazdy pięćdziesiąt jeden Pegasi. Planeta ta nazywa się pięćdziesiąt jeden Pegasi B. Tę planetę odkrył Michael Mayor i Didier Queyras i też nie sposobem tranzytów, jeszcze wtedy nie sposobem tranzytów, ale też tak zwanym wobblingiem, czyli też tym, że planeta obiegając gwiazdę, jakby ciągnie tą gwiazdę trochę od nas, trochę do nas.
pięćdziesiąt jeden Pegasi B to inaczej Dimidium, dawny Bellerofont.
Na jej powierzchni, tej planety, od strony gwiazdy temperatura może wynosić nawet tysiąc trzysta stopni Celsjusza. Jest zawsze jedną stroną skierowana do swej gwiazdy, co powoduje, że ta nieoświetlona strona jest w wiecznej ciemności. Jest tam też dużo chłodniej, co z kolei wzmaga niebywały wiatr. Na pewno nie chcielibyśmy się tam znaleźć.
Tutaj już nie mamy, jak w przypadku pulsara, mowy o takim ścisłym zegarku, czyli takim omiataniu Ziemi bardzo regularnym sygnałem radiowym. Tutaj raczej musimy spoglądać w widmo takiej gwiazdy. W widmie gwiazdy widzimy linie widmowe związane, to, to jest taki kod kreskowy, który informuje nas o składzie chemicznym gwiazdy i możemy zobaczyć na przykład linię wodoru, z którego w większości składają się gwiazdy i okazuje się, że jeżeli taka gwiazda przesuwa się do nas, to te linie przesuwają się w stronę koloru niebieskiego, jeżeli się odsuwa od nas, to przesuwają się w stronę koloru czerwonego. Jeżeli planeta krąży wokół gwiazdy, to takie linie regularnie, zgodnie z okresem obiegu planety, przesuwają nam się tam i z powrotem, wręcz poszerzają się, jeśli obserwujemy dosyć długo, jeżeli, jeżeli krócej, to widzimy przesunięcie powiedzmy prawo-lewo i z takiego właśnie przesuwania się linii można też odkrywać planety. Można powiedzieć po pierwsze o okresie orbitalnym takiej planety, można także powiedzieć z miary tego, tego rozszerzenia także o jej masie, przy czym potrzebujemy dużej planety. I o ile gwiazda Queleza i Majora jest porównywalną do naszego Słońca, czyli wcale nie jest jakąś taką bardzo dużą gwiazdą, o tyle ta planeta ich to jest gigantyczna planeta, większa od Jowisza, która krąży bliżej niż Merkury samej tej gwiazdy, więc to jest gazowy olbrzym, który jest bardzo, bardzo gorący. To jest taka piekielna, piekielna planeta. Podczas gdy te planety Wolszczana to są planety o masach podobnych do naszej Ziemi. To są masy gdzieś tam powyżej dwóch mas naszej planety, czyli takie podobne skaliste też, też planety i okresy obiegów też mają powiedzmy takie rzędu no, miesięcy czy, czy, czy niecałego roku, więc to powiedzmy w podobnym miejscu są co nasza planeta, tak w naszym Układzie Słonecznym byśmy je mogli włożyć. A te planety, pierwsza planeta pięćdziesiąt jeden Pegasi b to jest gigantyczna planeta, która krąży ekstremalnie blisko samej gwiazdy, przez co udało się ją odkryć. No i też zostało to nagrodzone tą, tą Nagrodą Nobla.
Dimidium znajduje się pięćdziesiąt jeden lat świetlnych od Ziemi. Spróbujmy poszukać nieco bliżej.
Podczas gdy szukamy planet pozasłonecznych bardzo daleko i te pierwsze planety to były planety, które udało się powiedzmy w jakiś sposób odkryć, tak możemy też rozejrzeć się w naszym najbliższym otoczeniu i zastanowić się, która to jest taka najbliższa planeta pozasłoneczna i okazuje się, że nie trzeba szukać daleko, bo już wokół najbliższej nam gwiazdy, czyli Proximy Centauri, również krąży planeta pozasłoneczna, Proxima Centauri B.
Jest nawet trochę podobna do Ziemi.
Okazuje się, że mimo że Proxima Centauri jest znacznie mniejszą gwiazdą od naszego Słońca, świecącą znacznie słabiej, to sama planeta jest bardzo podobna do naszej Ziemi. Promień tej planety to jest mniej więcej między tam dziewięć dziesiątych do jeden i cztery dziesiąte promienia Ziemi, a masa to jest około jednej masy naszej planety, nieco ponad jedną masę naszej planety, czyli właściwie tam wokół Proximy Centauri krąży kopia naszej Ziemi. No nie z drzewami, rzekami czy jakimś życiem, bo tego jeszcze nie udało nam się y, sprawdzić. Niemniej jednak jest to planeta przynajmniej rozmiarami bardzo do naszej planety podobna.
Jest tylko jeden poważny problem. Wędruje wokół gwiazdy rozbłyskowej, czyli takiej, która gwałtownie i w sposób nieprzewidywalny zmienia swoją jasność. Szacuje się, że na Proximie Centauri B promieniowanie jest sześćdziesiąt razy większe wysokoenergetyczne promieniowanie dalekiego ultrafioletu i promieni rentgenowskich. Poszukajmy czegoś jeszcze innego.
Bardzo ciekawym układem planetarnym, bo to już nie pojedyncze planety, jest układ TRAPPIST jeden, odkryty w dwa tysiące piętnastym roku już metodą tranzytów. W świetle gwiazdy zauważono obniżenia jasności i takie obniżenia jasności, gdyby krążyła jedna planeta, powinny być bardzo regularne, zgodne z okresem orbitalnym. Na przykład gdyby ktoś naszą Ziemię obserwował z kosmosu, to widziałby, że takie zaćmienie, przejście Ziemi przez Słońce jest co roku, co trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ale jeżeli ktoś obserwuje cały nasz układ planetarny, to zobaczy także przejście Merkurego, Wenus, Ziemi, Marsa i tak dalej, każdy z innym okresem, w związku z czym takich zaćmień jest dużo, tyle że w przypadku układu naszego słonecznego, no to na Jowisza to musimy poczekać dwanaście lat, żeby znowu nam tam gdzieś przed tą tarczą słoneczną, żeby spowodował takie, takie zaćmienie. Więc tam kosmici mają dosyć duży problem, żeby nam, nasz układ tutaj zdetektować, żeby opisać, ile tutaj jest planet.
Tu dostrzec można kolejne podobieństwa.
Okazało się, że jest to gwiazda, wokół której podobnie jak wokół Słońca krąży osiem planet, przy czym ich okresy orbitalne są bardzo krótkie, bo to są okresy zaledwie kilku dni. Te odległości są bardziej porównywalne z systemem księżyców Jowisza niż z systemem naszego całego Układu Słonecznego.
Większość z odkrytych światów jest zupełnie inna niż planety w Układzie Słonecznym. Największą pod względem liczebności grupę odkrytych egzoplanet stanowią planety podobne do Neptuna, czyli gazowo-lodowe obiekty. Takich gwiazd jak Słońce też jest dużo mniej niż na przykład czerwonych karłów.
Takich gwiazd jest najwięcej w wszechświecie, w naszej galaktyce. Wiemy, że to jest główny składnik, jeżeli chodzi o ilościowe pokrycie gwiazd w galaktykach.
Niezależnie od tego, jakie to gwiazdy, jakie to planety, coś podpowiada nam, by szukać dalej i odkrywać nieznane, dalekie światy. Być może wkrótce dzięki temu odkryjemy tajemnice nie z tej Ziemi.